Witam serdecznie, Brygman Alan z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj powiem na temat wartość czasu w działaniach codziennych. I posłuchajcie, musicie sobie najpierw odpowiedzieć na pytanie, czym dla Ciebie jest czas? I jak bardzo sobie go cenisz? Pamiętaj, że dana chwila jest tylko raz. Nie powróci. I od tego, jak my ją wykorzystamy, wszystko zależy od nas. E, świetnie to opisuje Jacek Holeczek w swoim nagraniu Twój czas jest ograniczony. Polecam absolutnie rewelacyjne, króciutkie nagranie. Moi drodzy, niektórzy mówią, czas to pieniądz. Ja absolutnie się z tym zgadzam, ponieważ w naszej profesji czas jest niezwykle ważny, ponieważ kiedy decyzja jest odwlekana o minutę, godzinę, dzień, wszystko w strukturze może się zmienić. Świetnie obrazuje to filmik i nagranie Szymona Spalankiewicza na Akademii Szczęścia E U Czas to pieniądz. Polecam. Ale moi drodzy, powiem, dlaczego my działamy według Sashina. Sashin i model pracy według Sashina niezwykle upraszcza nam prezentację, ponieważ nie musimy jechać do kogoś na prezentację, wszystko możemy zrobić online. To jest młody I M D, doszedł do I M D tylko robiąc prezentację online. Oczywiście rozumiem, że czasem trzeba się z kimś spotkać, ale starajmy się to robić tak, żeby to spotkanie wynikało z głębokiej chęci i potrzeby drugiej już osoby, osoby z, po drugiej stronie telefonu, ale zróbmy co tylko możemy, żeby ta pierwsza prezentacja, pierwszy kontakt i jak najdłużej możemy to kontrolować online czy przez telefon, żeby to jak najdłużej działo się właśnie zdalnie. Ponieważ co się dzieje, kiedy robimy prezentację na żywo? Robimy prezentację na żywo, po pierwsze tracimy niesamowicie dużo czasu, ponieważ musimy dojechać, musimy zrobić prezentację, musimy zrobić prawdopodobnie follow-up jeszcze w trakcie tej prezentacji, żeby odpowiedzieć na wiele pytań. Tracimy przy tym niesamowicie dużo czasu, energii i musimy jeszcze wrócić. A moi drodzy, pamiętajmy, że w naszym biznesie, w naszej profesji jest coś takiego jak duplikacja. I to, co pokazujemy ludziom, jest duplikowane. Więc jeśli pokazujemy taką prezentację, taki schemat pracy osobie, która jest na etacie, jest niesamowicie zajechana czasowo, no to co ona sobie pomyśli wtedy? Że absolutnie nie ma czasu robić takiej, takiej prezentacji, bo jeszcze po swojej ciężkiej pracy musi umówić się na spotkanie, musi pojechać i musi zorganizować to wszystko, co my jej pokazaliśmy, jeszcze nauczyć się niesamowicie dużo. Co my możemy robić? Jak, dla, dlaczego działamy według Sashina? Dlatego, że w każdym momencie możemy zrobić rozmowę konferencyjną w trójkę, na przykład jeśli sami czegoś nie wiemy, możemy zapytać się naszego upline'u, yy, możemy zadzwonić, jeśli mamy jakieś pytania, na które nie znamy odpowiedzi. Pokazujemy, że nie musimy się uczyć wszystkiego, tylko nauka przychodzi jakby sama poprzez osłuchanie i obeznanie z danym tematem. Dlatego ten model jest rewelacyjny i dlatego ja go preferuję.
Moi drodzy, optymalizacja czasu. Może ja powiem o optymalizacji czasu na swoim przykładzie. Ja swój czas, w zasadzie zawsze z organizacją mojego czasu miałem problem, ponieważ właśnie miałem problem, że zaplanowałem sobie wiele rzeczy i zazwyczaj nawet połowy z nich nie mogłem wykonać. Od kiedy zacząłem myśleć nad optymalizacją czasu, zacząłem trochę czytać na temat optymalizacji czasu, to powiem Wam, że doszedłem do wniosku, że podzielę sobie swój dzień na sześć takich podstawowych punktów. Pierwszy z tych punktów to jest praca. Oczywiście nasza praca przeplata się w ciągu dnia, ponieważ prezentacja według Sashina to jest piętnaście minut. Absolutnie podczas prezentacji możemy również robić coś innego, możemy dzwonić, możemy, nie wiem, zmywać naczynia, cokolwiek. I moi drodzy, ja takich prezentacji średnio wykonuję od dziesięciu do dwudziestu pięciu wraz z follow-upami dziennie. Jest to absolutnie możliwe i absolutnie nie trzeba dużo czasu na to poświęcać, uwierzcie mi. Edukacja to jest drugi punkt i edukacja, teraz zacytuję może Matta Morrisa, podlewam siebie, ponieważ kiedy zrozumiałem, jak ważne jest być profesjonalistą w tym, co robię, zacząłem inwestować również w książki, zacząłem gromadzić swoją bibliotekę i codziennie przynajmniej między pół godziny a godzinę czytam jakąś książkę na różne tematy, między innymi na tematy odnośnie prezentacji, odnośnie e, mówienia, odnośnie tworzenia e, zespołu, który z, zwycięża, a także odnośnie marketingu sieciowego. Moi drodzy, kolejnym takim punktem jest czas wolny, który się przeplata pomiędzy pracą a edukacją, ponieważ wiemy doskonale, że nasza profesja i akurat nasza firma bardzo dobrze wiąże się z czasem wolnym, także można pracę absolutnie łączyć z czasem wolnym. Do tego kolejny punkt to jest konsultacja. Czasem około pół godziny, godziny wisimy na słuchawce z Szymonem, ale absolutnie nie jest to czas stracony. Z Szymonem lub z Elą oczywiście, bo to są moi sponsorzy. I moi drodzy, to są moi mentorzy. Oprócz tego, że moimi mentorami jest Matt Morris czy Eric Worre, bo to są mentorzy, którzy są niezwykle, niezwykle doświadczeni już w tym, ale również Ela z Szymonem to są niezwykle doświadczone osoby, które, którym niezwykle wiele zawdzięczam ja sam, bo dzięki nim w zasadzie załapałem, jak to działa i załapałem w ogóle ten system, załapałem to, dlaczego powinienem być na systemie, dlaczego ten system cały czas funkcjonuje i dlaczego tak ważne są te codzienne webinary o dwudziestej pierwszej. Ale moi drodzy, wracając do konsultacji, my się wzajemnie od siebie uczymy. Ja się wiele uczę od nich, czasem moje przypadki też są pomocne dla nich i omawiamy to wszystko. Potem pracuję ze swoim teamem. Mam nadzieję, że team, osoby z mojego teamu, które czasem nie odbierają ode mnie telefonu, teraz to słyszą i odsłuchują to nagranie. Ważna jest konsultacja i ważna jest praca, ponieważ tylko pracą całego teamu, bo u nas w naszym biznesie liczy się praca i wynik całego teamu. Samemu czasem nie można się po plecach podrapać. Moi drodzy, Kolejnym, takim już ostatnim punktem to jest analiza wyników i analiza całego dnia, który, na który poświęciłem ileś tam czasu. Z każdego spotkania, z każdej rozmowy robię sobie notatki. Oczywiście rozumiem, że są osoby, do których trzeba też pojechać, jeśli wracamy do spotkań, ale zminimalizujmy to do najmniejsze, najmniejszego możliwego stopnia, ponieważ wtedy dopiero zobaczymy, ile czasu zaoszczędzamy. Ile czasu, ile pieniędzy, bo przecież każdy wyjazd to oczywiście są również pieniądze. Moi, moi drodzy, podsumowując to wszystko, e, zastanówmy się teraz, jak dla Ciebie ważny jest czas. Czy jesteś w stanie zorganizować sobie swój dzień inaczej? Ja wierzę, że tak. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Pozdrawiam, Alan Brygman z Poznania.